Więcej, więcej, więcej!
Dalej jedziemy, widzowie. Darmowe mieszkanie dla rodzin z Ukrainy oraz praca. Patrzcie, darmowe. Zakład, że tu będzie młyn, patrzcie. To jest popierdolone. To jest, już widzę, że to jest popierdolone ogłoszenie, bo patrzcie. Darmowe mieszkanie dla rodzin z Ukrainy oraz praca. A dobra, jak powiem, że jestem Polakiem, to co będzie? Czyli co, Ukrainiec ma za darmo, a Polak rodak. Yy, a co się stanie z Polakiem z rodakiem? Jesteście świadkami. <laughs> Ludzie są popierdoleni, to jest na serio. No za...
Halo?
Halo, do, dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tam jakieś kwatery u was są jeszcze do mieszkania za, za pieniądze.
Ale kiedy dzisiaj?
Ogółem. Nie.
A jakie miasto was?
Czy po prostu y, macie jeszcze jakieś wolne pokoje, czy coś tego do mieszkania?
Mhm. Dla jednej osoby?
No, na razie dla jednej.
No to jutro by się coś tam znalazło.
Ile, ile trzeba płacić?
Jutro, jutro rano zadzwonimy i pogadamy, dobra?
No dobra, ale tak wstępnie, żebym mi zapisał numer, żeby wie, wie pan.
Mhm.
Ile trzeba płacić za...
sześćset złotych, sześćset złotych na miesiąc.
A tu jest napisane, że za, za darmo.
A... Halo?
No halo. Niech pan nie uda, niech pan nie udaje, że zasięgu nie ma.
No słyszę dobrze.
No, to czemu jest tam napisane, że za, za darmo?
Ale to jest dla y, obcokrajowców.
Yy, mój dziadek zginął na Wołyniu.
Mhm.
Yy,
Dobra, to proszę jutro rano o telefon, pogadamy.
i będzie, i będzie za darmo?
No pogadamy, może tak.
Trzeba przedstawić dowód polski, czy jaki?
Pogadamy rano.
No, widać, że, że się bo, widać, że się boi, bo Polak zadzwonił.
No.
Ja pier- ty pojebany jest. Ty jak jesteś Ukraińcem, nawet sam to zaznaczył, to jest pojebane. Jak jesteś Ukraińcem, masz za darmo, a tak jak, jak jesteś Polakiem, to masz za sześćset złotych za miesiąc.